Tu, w tym drugim, w tym tu pierwszym. Tu nie ma T N T.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, Gabama.
Gabama, idą do ciebie, Gam, a Kojot tam wbił jeszcze.
Gabama, on nie ma już jedzenia.
Ej, Gabama, wchodzą do ciebie. On pije siłki, bo wie, że zdechnie.
Trzy perły wywalił źle.
I ty.
Nie dzieje.
Nic nie ma.
On ma trzy H P.
Nie zdąży totemu walić.
Nie, czekajcie, bo nie ma T N T.
Totem?
Klikać, czy jeszcze?
Kurde, dobra, wyorał, totem uliznął.
T N T nie ma.
Trzy plusowy. Ok.
Do serduszka! Bejca zdjęli, do serduszka!
Y, Te, y, cztery kratki jeszcze nam brakują.
Ej, ale taki-
To jedno T N T walcie! Jest otwarte!
Kto bierze serce?
Gildia BOOM.
Roll. Roll.
Dobra.
Boom!
To roll?
Roll.
Roll! Na pewno roll!
Byle kto, byle, byle kto, byle kto.
Dawaj, Kojot, jest!
Chłopie, chłopie, im robimy takie przy...
Byle kto,